Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę. A gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył usta i nauczył ich tymi słowami. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy wam urągają i prześladują was i gdy z mego powodu mówią kłamliwie wszystko złe o was. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Oto słowo Pańskie. Kochani narzeczeni, ale to już jest chyba kwestia chwil, trochę dłuższych, bo kazanie może się nieco przedłużyć. Magdaleno i Dominiku, szanowni rodzice, rodzice chrzestni, drogie rodziny, szanowni goście. Muszę powiedzieć, że postawiliście wysoko poprzeczkę. Jak Dominik przysłałeś mi propozycję tych czytań mszalnych, myślę, o Boże, rzadko kiedy zdarza się taka Ewangelia na ślubie. Bo jest tu mowa o prześladowaniu, jest tu mowa o tych, którzy są cisi, pokorni, miłosierni. Ale jest ciekawa rzecz, że to wszystko dzieje się na górze. Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę i przystąpili do Niego. Więc zapraszacie nas dzisiaj w góry.
Z tego, co pamiętam, z waszą klasą, Dominiku, byliśmy na kajakach, ale ty chyba z nami wtedy nie byłeś. Jakoś taki niewyjazdowy był. Nie wiem, czy to się zmieniło, czy nie, Magda. Niemniej z D T w górach nie byliśmy, ale na kajakach też trzeba było trochę popracować. Po pierwsze, Wysocki Piotr, rosyjski pisarz, poeta, powiedział tak: jeśli chcesz mieć przyjaciela, zabierz go w góry. Ci, którzy chodzą po górach, ci, którzy kiedykolwiek poczuli pot zmęczenia, pragnienie, zmęczenie, ale jednocześnie kiedy doświadczyli pięknych widoków z, ze szczytów, ci rozumieją, o co chodzi. W górach człowiek się odkrywa, bo dochodzi zmęczenie, bo dochodzi łaknienie, bo dochodzi może nawet i brak cierpliwości, niekiedy dłużyzn na szlaku. I to już nie jest takie piciu-meciu. Taka twarz, że wszystko pięknie, maseczka, tak jak wielu ludzi dzisiaj żyje z taką maseczką. Więc rzeczywiście, żeby pójść w góry, trzeba być prawdziwym. I góry odkrywają prawdę. I miłość małżeńska, wcześniej narzeczeńska, teraz małżeńska, ona ma być związana z prawdą. Nawet, to już jest banalne powiedzenie, ale wszyscy o tym wiedzą, więc lepiej powtórzyć, nawet najtrudniejsza, najbardziej bolesna prawda jest o wiele ważniejsza niż najpiękniejsze kłamstwo. Jeżeli chcecie nas pociągać w góry, jeżeli chcecie iść w góry w tym małżeństwie, to to tylko wtedy, kiedy będziecie stawać wobec siebie w prawdzie. A zaraz potem stawać w prawdzie wobec Boga przy konfesjonale. Prawda ma moc budowania. I myślę, że moglibyście dać wiele przykładów swoich znajomych, którzy zaczęli rujnować swoje małżeństwo i zaczęło się od kłamstwa. W takiej czy innej mierze, w takiej czy innej sferze. Więc prawda. Po drugie, przyjaciele patrzą w tym samym kierunku. Nie są zapatrzeni w siebie. Oczywiście jest dyskusja wśród psychologów, czy jest możliwa przyjaźń między kobietą a mężczyzną. Ja osobiście twierdzę, że nie. Ale z tej racji, że jesteście małżonkami, będziecie małżonkami za chwilę, to ta reguła też do was będzie pasować.
Bo ogólnie przyjaźń różni się od miłości tym, że ona nie zawiera elementu upodobania cielesnego. Więc to małżeństwo, można powiedzieć, ma dwie nogi. I miłość oblubieńczą, cielesną i przyjaźń. Przyjaźń jest patrzeniem w tym samym kierunku. Tak jak żeście pięknie tu szli do ołtarza, kierunek wyznaczony. Gdybyście szli zapatrzeni w siebie, to boję się, że o ten welon zaraz by się Magda mogła wywrócić. Dlatego trzeba iść do przodu. I nie na tym polega małżeństwo, że ludzie się ciągle w siebie gapią. Raz, że trzeba iść do roboty, raz, że trzeba z czasem ogarnąć dzieciaki. I to nie chodzi o to, żeby tylko patrzeć w siebie jak święty obrazek. Patrzeć w tym samym kierunku. I jeszcze jedna rzecz, to dopiero pierwsza myśl. Ale z katechezy wiesz, że lubię gadać. Przyjaźń jest zawsze wobec wartości. Wobec wartości. Przyjaźni nie ma w bandzie, nie ma w grupach interesu, przyjaźni nie ma w korporacjach. Przyjaźni nie ma tam, gdzie ludzie robią tylko sobie biznesy. Przyjaźń jest tam, gdzie ludzie mają wartości. I dlatego, kiedy chcecie nas zaprosić w góry, jeżeli macie przeżyć tę wędrówkę aż po sam szczyt, a ten szczyt jest w niebie, to to jest kwestia wartości, na których trzeba budować, odkrywać to, co jest ważne. Goście tego nie wiedzą, ale już czternaście lat uczę w siedleckim elektryku. Jeden Pan Bóg wiele tych klas wyuczyłem, a może nie wyuczyłem, trudno powiedzieć. Różnie to bywało. Dzieci miałem dobre, ale nie wszystkie były otwarte na wiedzę. Niemniej moje dzieciaki wiedzą, większość to chłopaki. Jak będziesz mieszkał z dziewczyną przed ślubem, nawet nie dzwoń, bo nie przyjadę na taki ślub. Nie, że komuś żałuję łóżka. Nie. Jak mieszkasz z dziewczyną przed ślubem, odłączaj się od spowiedzi, od komunii, odłączaj się od Chrystusa, od Boga. To jak ty chcesz później brać sakrament? I to, że tutaj jestem, to jest jasny, czytelny znak. Słowa dotrzymałem i wyście dotrzymali słowa. To są góry. Dla wielu nie do pokonania. Góra opanowania siebie, swoich namiętności, pożądliwości, pragnienia. Tego, że ludzie tak dzisiaj żyją, że ludzie tak dzisiaj mówią, że to jest norma. Kiedy człowiek wyrusza w góry, musi wiedzieć, gdzie chce iść. Musi wyznaczyć szlak, musi wyznaczyć szczyt. I kiedy się pakuje w góry, musi zobaczyć, co jest ważne na tej drodze.
Z jedną klas, to były deteki chyba też. Byliśmy w górach w Beskidzie Żywieckim. Niby niewysokie góry, ale nas umordowały. Po pierwszym dniu z dwudziestu dwóch chłopaków siedmiu chciało wracać. Idziemy, z daleka nie widać nawet jeszcze schroniska. I taki Mateusz do mnie mówi: proszę księdza, marzę o tym, żeby się tylko wyspać. Umyć i wyspać. Mówię, Mateusz, a jeść? Nie dam rady. Mówię, chłopie, są poważne sprawy, chłop, chłopu się nie chce już jeść. Ale szliśmy tam z plecakami od schroniska do schroniska. I pierwszego dnia już niektórzy wiedzieli, że zabrali za dużo rzeczy. I to jest właśnie te pójście w góry. Jezus pocelowo, celowo bierze nas w góry. Nie po nizinach, nie po dolinkach, w góry. Żebyśmy się nauczyli, co w życiu jest ważne, co w życiu jest najważniejsze, a co jest do wyrzucenia. Myślę, że z tych waszych plecaków małżeńskich i tak jeszcze w międzyczasie trzeba będzie dokonać pewnego przeglądu tego, co jest mało istotne, o co czasami ludzie kruszą kopie, o co czasami kłócą się na zabój. I zobaczyć to, co jest istotne, istota. Jeśli się chce dojść na górę, jeżeli się chce dojść na szczyt, trzeba zobaczyć to, co jest ważne. I wydaje się, że już później to wszystko proste. Po prostu trzeba iść. A to, że jak się idzie w góry, jest ciężko, że człowiek się napoci, że człowiek się namęczy, to co wy myślicie, że będzie tak o? M jak miłość? Albo jak inny brazylijski serial, albo turecki. Nie wiem, co wasi rodzice oglądają. Porzućcie złudzenia. Myślę, że nie macie, bo macie już trochę swoich doświadczeń. Porzućcie wizję różowego, kolorowego życia. To jest nieprawdziwe życie. To jest orka. Ksiądz Twardowski powiedział, miłość to jest ciężka praca. No to sobie wyobraźcie, nie spytam, a wy chodziliście razem w górach w ogóle? Tak? W jakich? Cztery razy? A zaręczyliście się w górach. W których to górach było? Na Kasprowym? A, dobrze. No jak wybierać góry, to te wysokie, racja. No Kasprowy, ale to już lepiej niż Nosal, no dobrze. Albo Sarnia Skałka. Dobrze, ale przypominam, że poza Kasprowym jest Świnica, są Rysy, jest Gerlach w Tatrach, ale to już od słowackiej strony. Więc ja bym powiedział tylko tyle. Nie stać w miejscu.
Doszliście do pewnego momentu. Nie stać w miejscu. W górach trzeba przystanąć, trzeba złapać oddech, trzeba wyrównać oddech, wziąć łyk wody, zjeść kromkę chleba i trzeba iść dalej. To jest w naszej naturze, która jest naturą Bożą, bo my zostaliśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Pana Boga i my potrzebujemy iść ciągle w górę. My nie możemy się zatrzymywać. I rzecz ostatnia. Kazanie się nagrywa, więc będzie do odsłuchu jeszcze. I rzecz ostatnia. Nie wolno stać w miejscu. Zabierajcie nas w góry. Zabierajcie tych, którzy będą z wami mieli do czynienia, w góry. Nie godźcie się na niziny. Nie godźcie, nie gódźcie się na to, żeby wam spowszedniało to małżeństwo. Każdy dzień to jest wyzwanie. Każdy dzień to jest krok do przodu, krok w górę, krok ku szczytowi. I lubię ten przykład księdza Pawlukiewicza, nim zakończę. Młody chłopak z duszpasterstwa akademickiego przyleciał cały zaoferowany, bo się żeni. I mówi, proszę księdza, czy będę z moją Małgośką szczęśliwy? I ku jego zdziwieniu ksiądz Pawlukiewicz odpowiedział nie. Jak to? Przecież ksiądz nas doskonale zna, oboje w duszpasterstwie akademickim, oboje przy kościele. I wtedy ksiądz Pawlukiewicz powiedział tak: gdybyś mnie zapytał, czy Małgośka będzie ze mną szczęśliwa, w jednej chwili odpowiedziałbym ci, że tak. Ale zapytałeś o siebie. Więc Dominiku, jak chcesz, żeby twoje małżeństwo doszło do szczytu, to każdego dnia, zaraz po pacierzu, pytaj Boga, co mam zrobić, by Magdalena ze mną była szczęśliwa. I Magdalena, żeby było porówno, bo jest równouprawnienie. Każdego dnia po pacierzu pytaj sama siebie, co dzisiaj mogę zrobić, żeby ten Dominik był bardziej szczęśliwy niż wczoraj. Patrzenie w tym samym kierunku, zadbanie o siebie. Pan Bóg daje wam siebie na tej drodze na szczyt, szczyt, który ma być wiecznością. Da wam za jakiś czas pomoc. Już nie wystarczy tych rąk, bo przypomnę, Kościół w potrzebie, ojczyzna w potrzebie, trzy plus to minimum. I Dominik, pamiętasz, jak syn ma się nazywać? Jak? Proszę? Tomasz. Nagrało się? Słychać Boży Tomasz? Dobrze. Na pamiątkę katechety. A pozostałe dzieci tak już znacie. Dobrze. Rozumiem, że chcecie iść na ten szczyt.
Nie, was nie zniechęciłem. Jak chcecie, zapraszam was bliżej ołtarza. Powstańmy.